Słońce świeci. No i tak, hejka siemka, witam wszystkich. ósmego sierpnia, piątek, <laughs> prosto z Egiptu. Co tam u Flaminga, pytacie? No tak, no odpoczywam sobie, odpoczywam. Zasłużony odpoczynek. No ale dość tego leżakowania, dość tego odpoczywania. E, myślę, że przyszedł czas na nakręcenie odcinka dla Was. Jak to mnie tu wszystko wygląda. E, ja patrzę pod słońce, nie widzę, co mnie tam widać, czy nie widać. A patrzcie, jaką fajną koszulkę. Tak. Pozdro dla Gałgana. No i co? Co w Egipcie? Co w Egipcie słychać? No jest gorąco. Jest sympatycznie. Oczywiście w Egipcie pierwszy raz. No ale jak to w Egipcie bywa. Hotele na środku pustyni. Patrzcie, pustynia, pustynia, tam jakieś góry. Nie wiem, co to za góry. Palmy, taki tutaj hotel. Eee, że tak powiem, bardzo elegancki, bardzo ekskluzywny. Wszystko tutaj jest, animacje na najwyższym poziomie. Kilka restauracji tematycznych, jedzenie naprawdę nie można narzekać. Słońce jest, plaża jest, palmy są. Eee, no i co? No i tak to wygląda. Chociaż mi się wydaje, że Grecja mi się bardziej podoba. Patrzcie, co tutaj się stanęło. To jest takie molo, tam jest, tam są rafy koralowe, zaraz wam pokażę. Jest w trakcie odpływu. Jak tutaj przyjechaliśmy, no to praktycznie tutaj wody, tego morza nie ma. Gdzieś do okolic tych, tych łodzi, które tam pływają. W drugą stronę jest zdecydowanie więcej, także tutaj to wygląda, cały czas się zmienia. O, i tak oczywiście wieje. Ludzie już tutaj chodzą. E, bardzo dużo tu jest tych skorupiaków, muszli, e, pozostałości rafy koralowej, no ale wiadomo, z Egiptu nie wolno wywozić żadnych skamieniałości, że tak powiem, żadnych muszelek, ani ziarka piasku nie wolno mieć. E, na rafie koralowej już tam byłem, korzystałem, naprawdę świetnie to wszystko wygląda. E, trzeba mieć tylko <laughs> odpowiednie buty, maskę, no i można, e, można nieźle ponurkować. Dobra, ciśniemy tam dalej, może wam to pokażę, jak to wygląda. Troszeczkę cienia. Tutaj serduszku dla morków, jakieś romantyczne oświadczyny <laughs> się nagrywają. Wczoraj tu byłem świadkiem tego. E, jutro planuję e, do Kairu cały dzień, cały dzień, zobaczymy, czy mi uda się odcinek nakręcić. E, nieco ponad sto kilometrów, nie wiem, będę tam spływać, bo nieco wyjazd. E, no i co, no myślę, że będzie ciekawa, ciekawa relacja prosto z Kairu. Także odcinka, jeszcze nie wiem, kiedy to wszystko wrzucę, wrzucę z tym internetem, to No i my na końcu mola. Patrzcie. Świetnie tu się nurkuje, pływa pośród tego. No ale nie pośród tego, niestety śmieci są wszędzie. Uroki. Eee, propos internetu, no to ja no korzystam z tego no tutaj Wi-Fi hotelowego, nie dokupuję internetu. Nie chcę być takim tutaj niewolnikiem tego całego systemu. W końcu przyjechałem odpocząć. Także zobaczymy w ogóle, kiedy ten film wejdzie. E, no ale postaram się to jakoś zmontować. E, druga relacja na pewno będzie e, z Kairu. No i tak w oddali hotel mój, hotel mój, mój. <laughs> Hotel, w którym, że tak powiem, stacjonuję, śpię. E, Amwaj Beach Resort Spa, coś tam, coś tam, coś tam, bo te nazwy takie e, długie są. E, miejscowość Soma. Oczywiście jestem pierwszy raz w Egipcie. E, także patrzcie, tu jest hotel, troszeczkę zieleni, są te palmy, a potem tam dalej też długo, długo nic, tam jakieś kolejne hotele. E, tu się zaczyna wybrzeże, w tamtą stronę to jest cała ta Hurghada. O, z tego co tak się tutaj zorientowałem. A więc tak to wygląda z mojej perspektywy. No, najciekawiej w tej okolicy, no to oczywiście tutaj, tutaj w tej, w tej wodzie. Jak ktoś tu będzie, polecam, zachęcam. Fajne rybki pływają i w ogóle, ale to trzeba zobaczyć. Ale jedno jest pewne, że jest tak gorąco, że dobrze, że jest nula nula. Pozdro gałgan. Tak więc jest gorąco. Nie ma to tamto. Trzeba się chłodzić. <laughs> Eee, co jeszcze? No, życzę wszystkim właśnie takiego udanego wypoczynku, jak mi się przydarzył, bo naprawdę musi przyjść na to nieraz taki czas, żeby właśnie e, odpocząć, odprężyć się, zapomnieć o tym wszystkim, co się dzieje, o tym dobrym, o tym złym, e, jak to mówi się, zresetować e, pamięć, naładować akumulatory. Także jestem z tego wszystkiego e, bardzo zadowolony. Cieszę się, że właśnie tu przyjeżdżałem, że nadszedł właśnie czas tego odpoczynku, tego urlopowania. Jak widać, odpływ nadal trwa. Cały czas upływa tej wody. <laughs> No wczoraj jeszcze tutaj chodziłem też i, że tak powiem, flamingowałem. No, e, co tam jeszcze? Już wiem, że na powrocie, no to tak paczka, będzie unboxing, bo już tam przyszła paczka od Draco. Wielkie dzięki, pozdrawiam serdecznie.
Darek mi ją też od, od, odebrał. Wielkie dzięki, Darek. Eee, no i co jeszcze, co jeszcze? Jakieś tam dużo pomysłów, że tak powiem. Miałem też jeszcze nagrywać klip, że tak powiem, bo muzykę już nagrałem, ale jeszcze, jeszcze nie nagrałem, nie było czasu. Eee, coś tam na, na TikToku też wrzucam, że jak ktoś obserwuje TikToka, to wpadajcie. Eee, co, no jutro ten wypad do, do Kairu. Zobaczymy, jak to wyjdzie, no muszę się przygotować, no cały dzień. Myślę, że będzie ciekawy odcinek. Flaming przy piramidzie He-, Cheopsa, tak? Flaming przy tam przy tym Sfinksie. E, Giza oczywiście, no, pływanie Nil, Nilem, tak, rejs po Nilu. Także będzie ciekawie. A propos TikToka, no to neodymowy Kasta, pozdrawiam cię serdecznie, Daniel. Też tam wrzucił e, ciekawego TikToka właśnie z wlepkami. Nie wiem, skąd tam się wzięła w Turcji wlepa od Flaminga, no ale była. Pozdro serdeczne, wielkie dzięki, Daniel. Ja teraz oczywiście na środku Morza Czerwonego. <laughs> Patrzcie, tutaj ten odpływ jak nastąpił. Tutaj taki znak. Egipska flaga postrzępiona. Tyle od brzegu. W oddali mój hotel. A tam, patrzcie, jedna wielka pustynia. Zero, zero kurczę miasta. Eee, myślę, że jutro w Kairze uda się coś tam kupić. E, przy okazji pozdro dla, dla Artura Skaniowa. Tam posta ostatnio dał, że właśnie e, zbiera fanty <laughs> związane z Coca-Colą. E, też to Arturowi obiecałem, że przywiozę mu jakąś puszkę z Coca-Coli. Myślę, że e, w Kairze uda się nabyć tutaj taką egipską kolę. Także, e, no nie wiem, no postaram się, postaram się, muszę, muszę się postarać. E, ciężko tutaj też z kapselkami, no bo wiadomo, leją tu z dystrybutorów, a w butelkach to, to te kapselki to jakieś no-name'y, same tylko kolorowe kapsle bez napisów. No i tak, tutaj też recykling pełną gębą. O, tak się właśnie nazywa hotel, w którym przebywam. Tak więc tak to wygląda. Kładami można pośmigać, jak ktoś lubi. I tak siedzą wrony na palmie i coś tam gdaczą. Nie wiem, czy to wrony, czy nie wrony. Ale takie ptaszyska, patrzcie. <laughs> Nieźle wieje.
No i tak jak to mówią, podróże kształcą. E, troszeczkę się tutaj czytałem w temacie Egiptu, Kairu i tego wszystkiego, co tu, jak tutaj wygląda. Także się podzielę moim <laughs> światopoglądem. E, no tak to wygląda, nie? Podróże kształcą, ktoś to dobrze powiedział. E, e, co jeszcze? E, no tak. Jutro Kair. Dzisiaj film, bo, bo powinienem zmontować. Jak to Wi-Fi hotelowe tutaj nadąży, no to to wrzucę. A jak nie, no to w Polsce. No niektórzy tutaj mają straszne parcie na to, żeby ten wykupywać tutaj ten e, lokalny internet, żeby mieć zasięg, żeby wiedzieć, co się dzieje w domu. <laughs> Ja potem się zastanawiam, czy oni przylecieli na wakacje, czy w ogóle, bo e, jak chcą być na bieżąco, to może było trzeba <laughs> zostać w chałupie. No ale takie jest moje zdanie. E, tak mam, że te w sumie cztery dni, co tu jestem, odciąłem się od pewnych tematów. Relaksik. Dzisiaj taki dzień troszeczkę techniczny, a więc dziś zmontuję filmik dla Was. E, wziąłem oczywiście ze sobą laptopa. E, kto wie, kto ogląda, no to ja oczywiście moje filmy montuję oczywiście na laptopie, a jak nie, no to będą wrzucone, będą gotowe. Jak no przylecę do Polski, to będę wrzucał relacje. E, przygotówka oczywiście jutro do wyjazdu do Kairu. E, co jeszcze tu chciałem powiedzieć? No chyba wszystko, nie chcę zajmować waszego cennego czasu. E, idę się opalać dalej. Tutaj już za mną strefa basenowa, hotelowa. Tu gdzieś, tu gdzieś, chyba tu, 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 o, tu jest, tu jest mój pokój. A po przyjściu do pokoju, patrzcie, taki słonik na łóżku. No, kreatywność mega. Ułożony z ręczników. No, także jest oczywiście widok na morze. Jest fajnie, jest ciekawie. E, wieje, jak to w Egipcie podobno. No dobra, no co, wy wypatrujcie kolejnych odcinków. Nie ma co przeciągać. Życzę też, też wszystkim fajnych, udanych wypoczynków, fajnych, udanych wakacji. Pozdrawiam gorąco z Egiptu. Jak się podobało, łapkujcie, komentujcie. No i co? Do zaś!